W latach 80. idzie sobie gościu ulicą, troszkę się zatacza. Zatrzymał go milicjant. Pan się zatrzyma, zatrzyma się. O co chodzi, proszę pana, panie władzo? Pan mi chuchnie. Chucha. Panie, pan bimbrem pił. Nie, nie piłem bimbru, panie władzo. Ale śmierdzi od pana bimbrem. A panie władzo, ja mam taki przepis. Jaki pan ma przepis? A panie władzo, mam taki przepis, że nie pędzę, a pijany jestem. A co to za przepis? A biorę kostkę drożdży, szklankę szczerbego mleka, szklankę cukru, dwie szklanki przegotowanej wody i tak drożdże te jem, cukier, popijam mleko, popijam wodę. Później siadam sobie koło pieca, jest ciepło, zawiązuję głowę chusteczką i co? A i tak się upijam, fermentuję to powoli. A czemu to pan zawiązuje głowę chusteczką? A, panie władzo, żeby mi dekla nie wysadziło. Przyszedł milicjant do domu, mówi do żony, masz drożdże, masz mleko, mam. Wziął te wszystkie składniki, wymieszał, wymieszał, a ciepło jest w pokoju, ciepło, idź tam pod piec. I poszedł pod piec, to wszystko zjadł, wypił, siedzi, zawiązał głowę chusteczką, siedzi, siedzi. Nagle za 5 minut łup. Żona mówi, ty, co? Dekel ci wysadziła. A milicjant, nie, dno!